Witam koleżanki i kolegów, filmek numer 40. Przedstawię Wam tutaj na przykład pięknego gołąbka z Van Roy. To jest gołąbek mój z 2019 roku. Przepięknej, mocnej, silnej budowy. To jest ta linia tego mojego słynnego, co wygrywa wszystkie dalekie loty. To jest typowo dalekodystansowy gołąbek. One są potężnej budowy, te gołębie są. Potem mamy tutaj samiczkę z mojej gołębi Finekę 5000, 5000, przepiękną pstrą samicę, krzyżowaną na tego Jansena. Identyczne poszło w tego gołąbka. Tutaj jak widzicie ją, przepiękna samica. Pokaż się malutka, pokaż się. O. Taka nietypowa, przepiękna samiczka. Potem mamy czerwonego Jansena, samczyka, 2021 mojego. Potem mamy całą parę Fineki. To też jest Fineka, Fineki. Potem mamy, tutaj mamy samczyka linia Ronaldo Andreasa Drapy. I tutaj mamy samczyka linia Ronaldo Andreasa Drapy. Potem mamy tutaj samiczkę Szymelkę z moich tych szymli, to są te Vanluny. Przepiękna samica. I tu mamy pięknego Ardena. Potężnego Ardena na takim pięknym oku. To nie jest linia Doli. Przepiękny samczyk, mocnej, silnej budowy. To jest gołąbek. Tych gołębi mam dosyć dużo. Dzisiaj będę znowu wystawiał. Zobaczcie, jak wygląda. Postawa, wszystko. Mocne, silne gołębie. To są typowo gołębie dalekodystansowe. O. Przepiękne ptaki. Tu jest ta samica Szymelka Vanlunów. Tu jest Ronaldo. Przepiękny. Tu jest następny Ronaldo. Tylko jeden jest na Karola Paszka. Tu mamy parę tych Fineki. Potem mamy czerwonego samczyka z Jansenów. Przepiękny samczyk. I tu mamy tą moją perełeczkę. Mamy Finekę 5000. I tu mamy tego byka, mojego czempiona Van Roya. To jest typowo dalekodystansowy gołąbek. Pozdrawiam wszystkich. Telefon 503 528 502, Robert Henkel, Polska.